Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w ten sobotni poranek. Jak sobotni poranek oznacza to, że prezentuję, pokazuję to, co ostatnio udało mi się wypożyczyć. No więc zaczynamy. Najpierw pozycja teoretycznie dla młodszego czytelnika, czyli Asterix, dokładnie Idefiks i Nieugięci. Tom już to będzie, z tego co pamiętam, piąty, to mamy piąteczkę. Idefiks i Druid. I lubię tę serię. To jest komiks, który wypożyczyłem w sekcji dla dzieci i młodzieży Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Zresztą tutaj mamy pieczątkę. I tutaj akcja dzieje się w Lutecji, nie w wiosce galicyjskiej, ale w Lutecji, która z czasem będzie Paryżem, gdzie nasi bohaterowie to po prostu te psiaki. Idefiks i inni jego koledzy, nazwijmy to. I tutaj nam się plątają postacie właśnie takie, które występują w głównej serii. Mamy chociażby Panoramixa. Więc to jest fajna seria, śmieszna, przyjemna i z tego co pamiętam, zazwyczaj to są trzy komiksy w jednym. Pytanie, czy też tak jest tym razem, czy nie. Może jest jakaś dłuższa opowieść tego, nie wiem. O, może... O, do tej pory to były osobne historyjki. Wow, a tutaj jest w przygotowaniu Świetlisty Las. Może też będzie długie. Bo te wcześniejsze to były zbiory takich krótszych opowieści, a tutaj chyba wychodzi na to, że jest pierwsza duża. Dobra, w każdym razie czyta mi się to fajnie. Cała seria jest sekcji dla dzieci i młodzieży, z tego co pamiętam. Książnicy Beskidzkiej. No dobra, tyle dla młodszych czytelników. Czasem fajnie jest poczuć się młodym, więc teraz coś większego. Biblioteka Główna od wydawnictwa Scream Comics, oczywiście Idefiks od Egmontu, Lord Gravestone, wydanie zbiorcze. Możecie sobie porównać wielkość tego. Oczywiście <clears throat> Idefiks ma mniejszy format niż zazwyczaj, ale i tak jest różnica zauważalna. No dobra, co mamy tu? Jest integral. Z tego co widzę, składa się z trzech części, czyli szkarłatny pocałunek, potężny rozmiar, ale fajne rysunki. Można sobie przyglądać. Ua. Klasyczne elementy wampiryczne, że tak określę. Co my tu dalej mamy? Zobaczmy, czy będzie podział na kolejny rozdział. To powinien być już niedługo. No i co? Tutaj nie. Spodziewam się, że te albumy mają po około 70 stron, ale może się coś pomyliłem. No tutaj mamy, co to jest? Trzecia, no czyli 124 strona, czyli koło 8, koło 60 powinno być. O, jest tutaj. Ostatni wilk z Alby.
I tutaj mamy Cesarz Popiołów. Ale fajne rysunki. Ale klimat. Ciekawe, jak się to czyta, bo widzę, że na podstawie graficznej to jest taka klasyczna opowieść z wampirami, ale jak to się będzie czytało, no cóż. Z chęcią się przekonam. Biblioteka Główna, Lord Gravestone. Dobra, lecimy dalej. Kolejny duży komiks od wydawnictwa Egmont, Marvel Noir. Jakiś czas temu został wydany Spider-Man Noir, też miałem okazję recenzować na swoim kanale, też wypożyczyłem w Bibliotece Głównej Książnicy Beskidzkiej, tak jak zresztą Lord Gravestone. A tutaj mamy Marvel Noir, będący chyba swoistą kontynuacją, ale już skupiającą się nie tylko na jednym bohaterze, ale na wielu z nich. I kogo mamy? Daredevila Noir, Luke'a Cage'a, Ironmana i Punishera. Jak sobie tak przeglądam, to najbardziej znane nazwisko to jest Scott Snyder dla mnie, jako scenarzysta. I Frank Tieri też mi coś mówi. Dobra, ale przejrzyjmy i jeszcze z ilu zeszytów się składa. To będziemy chyba widzieli w stopce redakcyjnej. Nie wiem, czy widać. Tytuł oryginalnego Punisher Noir 1.4. Daredevil, Cage, Iron Man. To chyba złączyli dwa zbiory. Tak to wygląda. To jest jedynka. Oj, fajny klimacik. Fajny klimacik. O, dobra. Pytanie, jak to się będzie czytało, ale Daredevil jest stworzony do tego typu opowieści. To jest świat. Papier w tym komiksie jest taki bardzo gruby, taki mocny. Dobra. Luke Cage. Pytanie, czy to nie było tak, że to były po jednym zeszycie po prostu. Że nie było Luke Cage 2, 3 i tak dalej. A nie, jest dwójka. Dobra, cofam. Luke'a Cage'a nie znam aż tak bardzo. Jeden z bohaterów do wynajęcia, Heroes for Hire. O, Marvels? O, co? Co to ma? To będzie już na pewno Tony Stark, Iron Man, więc tu już doszliśmy, już opuściliśmy Luke'a Cage'a. O, właśnie, Iron Man Noir numer 1. Od razu to widać. I co my tu mamy? Tu był Iron Man i teraz Punisher. Punisher Noir 1. Ale te kartki są grube. Powiem wam, że są niesamowicie grube. Też wygląda to bardzo fajnie. Punisher ma 3. No chyba miał czwórki. I zobaczmy, czy my tu mamy jeszcze materiały dodatkowe i coś będzie w zapowiedziach. To jest reklama tylko tego Spidermana, o którym już wcześniej wspominałem. Biblioteka Główna. Możecie iść najpierw po Spidermana, później po Marvel Noir, jak go już w końcu oddam. No i ostatni komiks, który wypożyczyłem, to będzie Spluń trzy razy. Davida Reviatiego od wydawnictwa Mandioca. Nie mam pojęcia, o czym jest ten komiks. Wiem tylko, że jest to sytuacja taka, że Mandioca zazwyczaj wydaje komiksy, które są przynajmniej ciekawe. I to może być bardzo fajna historia, aczkolwiek absolutnie nie mam pojęcia... O, wiedziałem, że ten kac mi się z czymś kojarzy. Nie mam pojęcia, o czym to może być. A jako że nie czytam opisów, to nie będę wiedział, dopóki nie przeczytam. No dobra, tak to wygląda. Biblioteka Główna Książnicy Beskidzkiej. Sporo komiksów z Mandioki jest w tej chwili i w tej bibliotece głównej i warto się po nie udać. No i ostatnią rzeczą to nie jest komiks, ale książka. Jakiś czas temu u Adama na Komiksomanii było coś właśnie z książkami ze świata obcego. Stwierdziłem, że czemu nie? Film Alien pierwszy bardzo lubię, z Sigourney Weaver jako Ellen Ripley. Nie czytałem żadnej adaptacji. Jestem ciekawy, w jaki sposób ten język, który jest z filmu, będzie przełożony na powieść. I z chęcią przeczytam. Bo jeżeli będzie to fajnie wciągające, fajnie to później, fajnie to się mi przyjmie, no to będę sobie chętnie czytał ciąg dalszy. Tym bardziej, że mamy w bibliotece pozostałe części tej pierwszej trylogii, nazwijmy to. I mamy też jakieś dodatkowe książki z tego świata, więc najpierw to, co było w filmie, a teraz będę mógł sobie spokojnie przeczytać, a później ewentualnie poczytać coś nowego. Widzę, że jest jakieś fajne posłowie. No, tak to się prezentuje. No i dobra, to by było tyle. Stosunkowo niedużo, ale gabarytowo solidnie. Marvel Noir, Lord Gravestone, książka Spluń trzy razy, no i oczywiście mały Idefiks jako taka wisienka na torcie. Dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!